Cześć, z tej strony irontom trzynaście. Zapraszam do oglądania nowego odcinka Zagrajmy w Diablo trzy. Jesteśmy na poziomie trudności Inferno w akcie trzecim.
Nie mogę się ruszyć!
Pewnie, że się nie możesz ruszyć. Teraz śmigamy rozpierdusić parę mobków. Zobaczymy, jak nam pójdzie.
Przed nami potężny przeciwnik.
Potrzeba więcej czasu. Wciąż czekam. Oberwałem.
Cholera.
Niemożliwe. Wróciłem do zdrowia.
Stój, frajerze.
Potrzeba więcej czasu.
Spierdzielaj.
Wciąż czekam.
O, niedobrze, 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 niedobrze.
Potrzebuję pomocy. Potrzeba więcej czasu.
Ciężko jest, ciężko jest. No. Dobra, stój, frajerze.
Wciąż czekam.
To szlak.
Nie jestem jeszcze gotów.
No, stój. A.
Śmierć mnie to nauczyła.
Ciężko było. Nie najlepiej to rozegrałem, ale się udało. Jest git.
Potrzeba więcej czasu. Wciąż czekam.
No dobra.
Dzięki, niech będą niebiosom, że tu jesteś.
Zagadamy.
Zostało nas tylko czterech. Czekamy na posiłki. Sęk w tym, że winda nie działa.
Pewnie.
Przez to bagno na dole nie widać dlaczego.
Brzmi niepokojąco.
Brzmi niepokojąco.
Co znowu?
Kapitanie, tych demonów jest więcej! Co mamy robić?
Napierdzielaj z demony.
Chyba nie uważaliście na szkoleniu, skoro nie wiecie, za który koniec trzyma się miecz. Albo my ich, albo oni was!
Potrzeba więcej czasu.
To... Jest, że tak powiem, chwila odpoczynku.
Wciąż czekam.
Winda znowu działa.
Pewnie.
Wytrzymajcie, chłopaki, posiłki są w drodze.
Winda działa. Trzymajcie, chłopaki.
Nie jestem jeszcze gotów.
Demony. Szykujcie się, żołnierze.
Wciąż czekam.
Zwycięstwo! O, to w miarę.
Zginęlibyśmy bez twojej pomocy. To zaszczyt walczyć u twego boku.
Spoko. Pewnie, że zaszczyt.
Cieszę się, że dotarliśmy w porę.
No dobra.
Zginęlibyśmy bez twojej pomocy.
Spoko.
To zaszczyt walczyć u twego boku.
Cieszę się, że dotarliśmy w porę.
Tak. Powoli się przed ten, do przodu. No i zobaczcie, co wypada w akcie trzecim. Sama słabizna. Dobra, trzeba powoli iść, żeby gniew się odnowił.
Potrzeba więcej czasu. Wciąż czekam.
Wiem, że czekasz. No to co to jest? Szara włócznia. Widzicie, jakie frykasy wypadają? O kurde. I spierdzielamy ile w nogach. Bez gniewu nawet nie mam co gadać z tymi panami. Są wyjątkowo nasty. Spitalamy, spitalamy.
Przed nami potężny przeciwnik!
No niestety musimy chwilę poczekać. W złym miejscu, kurde, będziemy z nim walczyć. Hmm. Nie dobrze.
Potrzeba więcej czasu. Więcej furii. Nie jestem jeszcze gotów. Jestem.
Nie. Oj, po mnie. Kurwa. Sorry. Hmm. Dobra. Trzeba zrobić chwilę przerwy.
Kurde, w złym miejscu. Musiałbym gdzieś iść wyżej. Hmm. Musiałbym iść gdzieś wyżej, żebym miał więcej miejsca, żebym mógł, kurde, uciekać przed nimi trochę. To może być ciężko. Hmm. No dobra. Co mamy ciekawego? Nic nie mamy ciekawego.
Bez względu na to, co się stanie, przetrwamy.
Pewnie.
Skąd wiesz?
Bo jestem z tobą.
Mhm. Gdzie my się pozbędziemy szmercu?
Nie wszyscy możemy być wojownikami. Ktoś musi sprzedawać ekwipunek.
Jasne, stary. Jeszcze nam się nie odnowił gniew. No niestety trzeba poczekać. Bez gniewu ni drydy. No dobra, spróbujmy jeszcze raz.
Przed nami potężny przeciwnik.
Dobra.
Potrzeba więcej czasu. Oberwałem.
No i dupa. To jest właśnie akt trzeci. Wyskoczy takich, kurde, dwóch dupków i rozpierdzielają cię w trzy sekundy.
Nie jestem jeszcze gotów.
Trzy strzały i jesteś rozwalony.
Wciąż czekam. Oberwałem. Wracam do zdrowia. Nie jestem jeszcze gotów.
Trzy strzały i po tobie.
Potrzeba więcej czasu. Wciąż czekam.
Może damy radę? Damy radę. O, widzieliście?
Właśnie do tego się szkolimy.
Jest naprawdę ciężko. Trochę niektóre moby są przesadzone na maksa. Naprawdę. Pff, ale tutaj chyba, chyba ten był najgorszy. Ten jest najcięższy. Ten pierwszy. Kurde, trzy zgony. Dobra, idziemy się naprawić.
No, idziemy po błogosławieństwo jeszcze, żeby nam się życie zregenerowało.
Tak, jak troskliwy pan.
Kurde, tak naprawdę dość długo jakoś nie wpadłem na to, dopiero na jakimś innym filmiku zobaczyłem, że idzie się do tego dziwnego dziadka, uzdrowiciela. Jak się ma na maksa mało życia, nie trzeba używać miksturek, tylko można sobie, że tak powiem, z nim zagadać i on nam wszystko do pełna daje. Szczerze mówiąc, przez długi czas tego w ogóle nie używałem, nie zwracałem na to uwagi, wstyd się przyznać, no ale tak jest. Gdzieś tam na jakimś filmiku <laughs> dopiero to podpatrzyłem. Okej, dobra, ziomal.
Nasz lud stracił ojczyznę, ale ja przetrwam, o ile coś kupisz.
Patrzcie, jedenaście tysięcy poszło się. Dobra. Trzeba wziąć pićku, bo to nam się kończy. Gdzie mamy pićku? Tu mamy pićku gdzieś. Dobra. Okej. Okay. No dobra. To idziemy dalej. Coś tu jest na górze? Nie, tu już nic nie ma. No dobra. A, tu jest jeszcze jeden skurczybyk.
Więcej furii. Wciąż czekam.
A. No widzicie? Nie chcę myśleć o tym, co by było, gdyby było trzy naraz. Hm. Co nam wypadło? Jakiś, zobaczcie. Przedmiot poziomu pięćdziesiątego drugiego na trzecim akcie. Śmiechu warte. No. Coś tu jest, tu nic nie ma. Patrzmy na górę, co jest. No, to jeszcze sobie zobaczymy. Tutaj też nic nie ma. Chcę trochę wolniej iść, żebym miał gniew, bo jak mi się trafią moby, to tutaj niestety bez gniewu to można sobie poskakać.
Potrzeba więcej czasu.
Tak, grubasie. Eee.
Nie jestem jeszcze gotów.
Hmm. No.
Wciąż czekam.
Tych dupków trzeba rozwalać najpierw. Dobra.
Lecimy dalej. Tu pamiętam też było jakoś tak ciężko.
Wciąż czekam. Nie jestem jeszcze gotów.
A, jak jest taka grupa, to w miarę okej się ich rozwala.
Potrzeba więcej czasu.
Wbrew pozorom wolę grupy niż...
Wciąż czekam.
Jak jest ich więcej, to wtedy częściej się włącza odwet i szybciej ich można rozwalić. Dobra. A, tak. Gdzie musimy iść? Tędy chyba. Nie, nie tędy. Nic nie ma. Śmigamy tu. Dobra, gniewem się odnowię.
Potrzeba więcej czasu.
I nawalamy gości.
Wciąż czekam.
Włączymy sobie szyldzik.
Nie jestem jeszcze gotów.
Tu cię mam.
Daliśmy im nauczkę.
Dobra. Tędy. Tędy. Spoko. Czy tu będzie jakiś mob? Chyba nie.
Wciąż czekam.
Dobra, gadamy z gościem.
To pewnie ty rozpaliłeś ognie sygnałowe. Pomóż mi uwolnić rekrutów, żeby mogli podnieść katapultę.
Jasne, spoko, damy radę.
Tutaj!
Chyba mobów nie będzie, tylko będzie dużo tych shitków.
Nie jestem jeszcze gotów.
O, tam jest jakiś mob.
Doskonale! Musimy bronić rekrutów, kiedy będą podnosić katapultę.
Dobra, spoko. Bronić rekrutów. No to dajemy czadu. Nie ma lipy ciup. <laughs> No a gdzie są przeciwnicy? No.
Potrzeba więcej czasu. Nie jestem jeszcze gotów.
Dobra. No zapierdzielać z tą katapultą.
Potrzeba więcej czasu.
No się przecież staram.
Wciąż czekam.
No, ogólnie jakiegoś większego zagrożenia nie ma. To jest po prostu czasochłonne. Tyle. Już prawie zrobiona katapulta. Gdzie pierwsza z trzech.
Gdy już podniesiemy katapulty, sytuacja ulegnie znacznej poprawie.
Spoko. Pewnie. Dobra, tu będą moby. Pierwsze. Zobaczymy.
Wciąż czekam.
Wszyscy zginiemy!
Pewnie wszyscy zginiemy.
Potrzeba więcej czasu.
Nic nie zginiemy, przetrwamy.
Nie jestem jeszcze gotów.
Dupów trzeba powywalać.
Wciąż czekam. Nie jestem jeszcze gotów.
Giń, kurde, grubasie. Idziemy tego rozpierdusić.
Potrzeba więcej czasu.
Dobra.
Przed nami potężny przeciwnik!
O kurde.
Wciąż czekam.
Wiele mnie to nauczy.
Nie jestem jeszcze gotów.
Dobrze.
Potrzeba więcej czasu.
Gdzie jest ten grubas?
Wciąż czekam.
I nawalamy skorkowańców.
Nie jestem jeszcze gotów.
Dobrze.
Zostałem uleczony.
No.
Potrzeba więcej czasu.
Dwa ognie mnie wzięli. Dobra. Kurde, jeszcze trochę.
Wciąż czekam.
Dobra, pięknie. Elegancko. Fuh. Można się spocić. Przy takich dupkach. Dobra. Co tam nam wyskoczyło? Hmm. Spodenki cienkie. A to co to za kurczak? No. Jednym słowem lipa. Totalna. Dobra.
Nie jestem jeszcze gotów.
Następny grubas. Lecimy dalej.
Zwiadowcy donoszą, że w każdej chwili może się tutaj pojawić więcej tych plugawych demonów.
Jasne.
Musisz chronić żołnierzy. Platforma zostanie podniesiona szybciej, jeżeli nie będziemy tracić ludzi.
Pewnie. Naturalnie. Ziomal. Z której strony przyjdą? Hmm. Z tej strony przyjdą.
Wciąż czekam.
Dobra.
Potrzeba więcej czasu.
Dobra. Przebijamy się przez hordy sprzętów.
Wciąż czekam.
Walamy tego dupka plującego sprzętami. Ogólnie jest łatwo.
Nie jestem jeszcze gotów.
Pewnie, że się udało.
Pożałują, że pokazały twoje parszywe pyski w twierdzy bastionu.
Pewnie. Szywe pyski. Spadł dupek.
Wciąż czekam.
I napierdzielamy.
Nie jestem jeszcze gotów.
Pewnie, że jestem jeszcze nie gotów. Pam, pam.
Potrzeba więcej czasu.
I dajemy czadu.
Cieszę się, że wiedzie nas Serafin Tyrael.
Ja też.
I tak powinno być.
Tak powinno być.
Nie jestem jeszcze gotów.
O, odwet jest the best. Dobra. I ostatnia katapulta.
Jesteś tutaj sam?
Oczywiście, że jestem sam do cholery! Wszyscy inni sobie poumierali, ale prędzej mnie szlag trafi, niż opuszczę posterunek!
<laughs> Sobie poumierali.
Przydaj się do czegoś i zakręć kołowrotem!
A, tutaj sami musimy pokręcić.
Wciąż czekam.
O, wybacz, ale myślałem, że przyszedłeś tutaj, by pomóc podnieść katapulty. Nie sądziłem, że będziesz podziwiać cholerne widoki!
A, pomagam, ale mam tutaj trochę mało. Trochę mam, kurde, gości.
Potrzeba więcej czasu.
Jak tyle mi wyskakuje, to co mam zrobić? Muszę ich najpierw rozpierdusić.
Nie jestem jeszcze gotów.
Pewnie! Nie zważaj na mnie! Przecież poradzę sobie sam z podniesieniem tej cholernej katapulty, prawda?
No już, już, już. Już podnoszę.
Wciąż czekam. Potrzeba więcej czasu.
Już zrobiono? Elegancko.
Gotowe. Słuchaj, obiecałem kapitanowi Hale'owi, że będę nad sobą panował. Wyświadcz mi przysługę i nie mów, że na ciebie krzyczałem, dobra?
Spoko. Coś słabo panujesz nad sobą. No dobra. To idziemy dalej. Chyba jeszcze jeden mob będzie. Nie. Już mam wrócić do twierdzy. Okej.
Gdy ty zabawiałeś się z katapultami, moje demony dostały się do zamku.
Jasne.
Kiedy zdobędą dla mnie czarny kamień dusz, twój świat spłonie.
No, coś wątpię. Okej, dobra. Jeszcze z Tyrkiem zagadamy.
Demony Azmodana zrobiły ogromny wyłom w murze i wchodzą w głąb twierdzy.
Jasne.
Jeżeli wyłom nie zostanie zamknięty, twierdza padnie.
W takim razie zamknę go trupami.
Pewnie.
Przynoszę wiadomość od króla zachodniej Marki.
O, pogadaj sobie, pogadaj.
Zgodził się przysłać posiłki?
Mój pan powiedział, że nie wyśle swoich ludzi do walki z wymyślonymi władcami demonów.
Być może uwierzy w nich, gdy jego królestwo obróci się w zgliszcza.
No dobra. To by było na tyle. W tym momencie kończymy nasz odcinek na poziomie trudności Inferno w akcie trzecim. Jeżeli wam się podobało, to wiecie, co macie robić. Zachęcam do subskrypcji. Będzie więcej filmów z aktu trzeciego. To by było na tyle dzisiaj. Pozdrawiam. Do zobaczenia w następnym odcinku.